Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak uwolnić się od przeszłości, od zdarzeń, które miały miejsce kiedyś, które cały czas trzymają Cię w tych samych energiach, w tych samych odczuciach. Czujesz, że stopują Cię właśnie te sytuacje, te energie, ponieważ masz tam mnóstwo przekonań, które cały czas wpływają na Twoje życie i jak wejść w zamian za to w sprawczą energię, która realizuje swoje życie, swoje plany, swoje cele, swoje wizje, które ma. Otóż najważniejsza rzecz w tym, żeby puścić stare, żeby puścić stare energie, puścić stare przekonania, sytuacje, jest zadać sobie pytanie. Wiecie, że ja uwielbiam pytania, bo pytania mają ogromną moc, ponieważ one nam otwierają nowe furtki, nowy punkt widzenia na to, na co do tej pory byliśmy przekonani, przekonani, że tak powinno być, a tak nie musi być, bo jeśli tylko zmienimy swój sposób patrzenia na daną sytuację, to nasza, nasz mózg przekieruje się na całkiem inną, na całkiem inny obszar, bo mózg jest bardzo plastyczny. I jakie to jest pytanie? Jakie to jest pytanie, które warto sobie zadać, żeby puścić swoją przeszłość? Tym pytaniem jest, co mnie trzyma w przeszłości? Co mi to jeszcze załatwia, jaką moją potrzebę mi załatwia to, że ja trzymam się kurczowo przeszłości, że nie chcę jej zostawić, że nie chcę jej puścić, że ona jeszcze we mnie musi pracować, bo gdyby ona nie musiała w tobie pracować, gdyby ona nie musiała być w twojej głowie, to jej by nie było. Ale ty z jakiegoś powodu ją wybierasz, tą przeszłość, z jakiegoś powodu jeszcze z tym rezonujesz. Nie? Czyli co powoduje, że ty jeszcze trzymasz tą przeszłość? Co ci to tak naprawdę jeszcze daje? I bardzo często jest tak, że to, co nam daje to, żeby trzymać się właśnie tej przeszłości, to są prawdopodobnie jakieś emocje albo jakieś przekonania, które masz, które kotwiczą cię właśnie przy starym. I twoje przekonania trzymają cię w taki sposób, że ty wierzysz w to, że tak powinno być. Jednak może być inaczej, pod warunkiem, że ty przetransformujesz swoje przekonania przy tej sytuacji, przy tym zdarzeniu, które miało miejsce kiedyś. Żebyś ty już przestał myśleć w tych kategoriach, w jakich myślałeś kiedyś, ponieważ umówmy się, ty się zmieniłeś, ty się zmieniasz, ty się rozwijasz, ty chcesz podnosić standard swojego życia, ty chcesz lepsze życie, ty chcesz być szczęśliwy, ty chcesz być radosny, uśmiechnięty, ty chcesz mieć tą energię do życia, do doświadczania, do przygód, do bycia dobrą matką, do bycia dobrym ojcem, do budowania swojego biznesu. Ty to chcesz. Pytanie, co cię trzyma jeszcze przy starym, jakie zdanie usłyszane od kogoś, od mamy, od taty, od um, otoczenia, które trzyma cię do tego, że ty nie chcesz puścić tej przeszłości. Nie? Być może jakaś lojalność do, do swojego rodu, do swoich rodziców, do znajomych, być może poczucie bycia nadodpowiedzialnym za wszystkich dookoła. Być może masz poczucie i syndrom ratownika, który ma potrzebę służyć ludziom, wspierać ich w ich procesie, dlaczego ty też jesteś w starej energii, w starych swoich schematach, bo cały czas odpalasz jedną i tą samą rolę, którą myślisz, że musisz. Być może właśnie jesteś nadodpowiedzialny, nadodpowiedzialny za decyzje, za wybory innych ludzi i masz poczucie, że oni są dziećmi i że oni sobie sami bez ciebie nie poradzą, mimo że dotyczy to znajomych albo osób z pracy, albo rodziny, gdzie tak naprawdę osoby, z którymi spotykasz, są dorośli i mogą podejmować decyzje za samych siebie. Być może tą sytuacją, która trzyma cię przy starym, jest to, że masz emocje, które kiedyś nie zostały zaspokojone, być może poczucie, poczucie winy, poczucie żalu do, do świata, do rodziców, że coś się nie wydarzyło, a miało to się stać, że straciłeś jakieś okazje, że nie wykorzystałeś tych okazji, że, że ktoś ci coś zabrał, że przez kogoś coś straciłeś, że gdyby coś się nie wydarzyło, to by to się nie wydarzyło. Fajno kiedyś powiedziała pewna psycholog, pani Wojdyło, że Bóg dał ci oczy z przodu, a nie z tyłu. On ci dał je z przodu, żebyś patrzył na życie naprzód, a nie do tyłu. I ja tutaj w tym temacie puszczania emocji, pracy nad przekonaniami i kreowania swojej rzeczywistości jestem osobiście bardzo zbalansowana. I uważam, że trzeba to wszystko bardzo strategicznie i mądrze połączyć, żeby to miało wszystko sens.
I jak ja to łączę? Jak ja łączę właśnie uwalnianie przekonań, godzenie się czy uwalnianie swoich emocji, które miały miejsce kiedyś, które tak naprawdę były w przeszłości. Nie? A tutaj mówimy o uwalnianiu się z tej przeszłości, opuszczaniu tej przeszłości. I jak to połączyć też z kreacją Twojej rzeczywistości, z kreowaniem Twojego życia. Jak te trzy obszary połączyć, nie? Emocje, przekonania i kreowanie Twojej rzeczywistości. To jak ja to robię w moich przestrzeniach, w pracy indywidualnej ze mną, czy na warsztatach, to u mnie zawsze jest ta sama zasada. I ta zasada, ona daje mi ogromny spokój, ogromną taką harmonię i plan działania, co ja mam robić z danym klientem, żeby wiedzieć, jak tej osobie pomóc skutecznie, skutecznie. Bo w rozwoju nie chodzi o to, żebyś cały czas się dowiadywał, informował, co, skąd coś się bierze, dlaczego tak masz. Yy, ciągle połykał tą wiedzę jak pelikan. Nie potrzebujesz aż tyle tego. Potrzebujesz się skoncentrować na swoich konkretnych celach, na swoich konkretnych wizjach, które masz i do nich, i do nich dopasowywać swoje przekonania. I w tych tematach puszczać właśnie swoje emocje. I jak ja to robię po kolei. Już Wam wszystko tłumaczę. Ta metoda uważam, że jest niesamowicie skuteczna, bo jest bardzo logiczna. A ja uwielbiam wiele rzeczy brać na logikę, bo logika nam daje właśnie pewną strukturę, pewne bezpieczeństwo. Pierwsza rzecz. Jeśli ktoś przychodzi z tematem, z konkretnym tematem, nie udaje mi się w relacjach, nie mogę zarabiać więcej w swoim biznesie, choćbym chciał. Mam problem w swojej pracy, nie czuję się doceniany, chcę zmienić pracę. Nie układa mi się w relacjach damsko-męskich, w, w tym, że czuję się niezrozumiany przez drugą osobę, pomijany, nieważny. Czuję, że biorę wszystko na swoje barki, a ta druga osoba wszystko olewa i nie tworzy ze mną tej rodziny. Jest mnóstwo tematów, mnóstwo problemów, z którymi ludzie się zmagają. Podałam takie przykładowe. I przychodzisz z konkretnym tematem. Co nie działa w Twoim życiu? Co chcesz zmienić? I kiedy Ty wiesz, co chcesz dokładnie zmienić, kiedy masz nazwany temat, masz nazwany problem, W kontekście tego problemu, tego wyzwania, szukasz właśnie przyczyny, szukasz połączenia, dlaczego ja sobie pozwalam na takie sytuacje, żeby ktoś mnie w taki sposób traktował, dlaczego ja nie potrafię się komunikować, dlaczego ja nie potrafię wyznaczyć granic, być asertywna, wyjść po swoje, nie? I kiedy ty zaczynasz się zastanawiać, dlaczego ja tak mam, dlaczego ja tak robię, ja z jakiegoś powodu tak robię, to jest jakiś powód, to jest jakaś przyczyna, nic się nie bierze z powietrza. I kiedy ty wiesz, że masz z czymś problem, zaczynasz szukać wtedy, wtedy zaczynasz szukać swojego przekonania, jaki masz na, na ten temat. Albo sam, albo w pracy z coachem, bo coach właśnie jest od tego, żeby pomóc Ci zmieniać swoje przekonania, żebyś mógł iść dalej w rozwoju, żeby iść dalej w zmianie. Kiedyś nagram taki, takie nagranie o tym, czym się różni coach od psychoterapeuty, od mentora, od psychologa. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się przyda taki, takie, takie nagranie bardzo poukładane i klarowne. I w momencie, kiedy Ty masz już te przekonania nazwane, zobrazowane, wtedy dopiero zaczynasz się zastanawiać, co się wydarzyło w mojej przeszłości, że ja dziś zachowuję się tak, jak się zachowuję, gdzie ja się tego nauczyłam, kto mnie tego nauczył, skąd ja to wzięłam, kto mnie zainspirował do tego, żeby właśnie tak się zachowywać, żeby tak um, postępować. I ty wracasz do tej przeszłości na chwilę, na chwilę, żeby zebrać stamtąd informacje, żeby zebrać stamtąd dane, dane, na których będziesz mogła pracować w teraźniejszości. I drugim znaczącym punktem są emocje. I ja mówię bardzo często, że emocje są takim opakowaniem przekonań, nie? Czyli mamy pewne przekonania, mamy pewne zdania, które są zespołem wyrazów, w które ty uwierzyłeś i masz pewność, i masz ogromną pewność, że one są prawdziwe i że tak powinno być i to ci daje pewne poczucie właśnie bezpieczeństwa, bo ty w to wierzysz i ty temu ufasz. I przekonania są zawartością, a emocje są takim opakowaniem dookoła, nie? Czyli wyobraź sobie, że, że emocje są tym opakowaniem i te emocje Bo te emocje właśnie trzymają to przekonanie. Dlatego właśnie czasami ciężko jest na przykład przebić się przez kogoś umysł, żeby mu coś wytłumaczyć. Na przykład spotykasz się przy rodzinnym stole, spotyka się wujek z wujkiem i rozmawiają o swoich jakichś tematach wyborczych, politycznych. Jeden jest za jedną partią, drugi jest za drugą partią. I oni zaczynają się kłócić, oni zaczynają podnosić głos, oni zaczynają się przekrzykiwać, ponieważ oni mają pewne przekonania na temat danej partii, na temat danej idei. I patrząc ze swojego punktu widzenia, oni uważają, że ta jest najlepsza, a drugi człowiek uważa, że ta druga jest najlepsza. I tym opakowaniem wokół tego przekonania są emocje. Dlatego oni zaczynają podnosić głos, dlatego oni zaczynają być może bardziej sarkastyczni, dlatego zaczyna się taka bardzo żwawa, mocna rozmowa i często właśnie taka może wręcz wykłócająca się rozmowa, ponieważ tam jest dużo emocji związanych właśnie z, z tą obroną i ochroną swoich idei, czyli tego swojego przekonania. I żeby zmienić właśnie swoje przekonania i zacząć kreować swoją rzeczywistość, potrzebujemy właśnie rozpuścić sobie te emocje, które trzymają to przekonanie, przez to, że zaczynamy widzieć te emocje, które w nas są. Zaczynamy je diagnozować, zaczynamy je nazywać. To jest jedno z najważniejszych umiejętności, które, które wiele osób ma i, i potrzebuje mieć właśnie w dzisiejszych czasach, żeby nazywać swoje emocje, swoje stany, żeby rozumieć, dlaczego ja trzymam właśnie to przekonanie w moim ciele. I kiedy Ty połączysz sobie właśnie tą pracę z przekonaniami, z uwalnianiem emocji z tym związanych, czyli pozwalasz puścić sobie te emocje, pozwalasz puścić sobie te emocje związane z tymi sytuacjami, które doświadczyłaś kiedyś, nie? Że dajesz sobie pozwolenie na to, że ty to puszczasz, to później masz piękny obszar, taki wiecie, taką pustą przestrzeń, taką białą kartkę do tego, żeby stworzyć swoje nowe przekonania, żeby stworzyć swoje nowe emocje, którymi chcecie się teraz zasilać. Kiedy macie już te konkretne swoje Już wizje, już nowe przekonania, nazwane, pozytywne, piękne, wspierające. Nie? Najczęściej to są przekonania przeciwne do tych starych, przeciwne do tego, jak kiedyś ty funkcjonowałaś i do czego byłaś kiedyś przekonana. Bo jeżeli tamte stare przekonania ci nie służą i nie dają ci tego, czego chcesz w dzisiejszych czasach, w obecnym momencie twojego życia, to po co ci takie przekonania? Po co ci takie myśli w głowie? Po co ci takie struktury myślowe, które ciebie nie wspierają? Po co ci to? One ci nie są potrzebne. Jednak to, co cię trzyma przy nich, to właśnie te emocje, nie? Że, że jest to opakowanie i dopóki nie zerwiesz tego opakowania, dopóki nie rozerwiesz tego, tej bańki, w której są te przekonania, to nie dostaniesz tego, co, co tak naprawdę chcesz. Dlatego wiele osób woli wchodzić we wiedzę, woli pewne rzeczy idealizować, woli coś analizować, być bardziej w umyśle, czytać, nie? Woli się dowiadywać i rozumieć pewne tematy na rozum, na, na umysł, w umyśle, ale nie chce ich przetwarzać na poziomie emocji, bo kiedy ty odpakujesz te emocje, nie? To wyjdą prawdziwe przekonania, jakie ty masz. Wyjdzie prawda, co ty myślisz o sobie i o świecie. Oczywiście, jeśli się boisz i to jest twoje przekonanie, że boisz się stanąć w prawdzie ze swoimi emocjami, to oczywiście to przekonanie też można zmienić. Na jakie? Na przykład, jeśli boję się spotkać ze swoimi emocjami, to tworzę sobie przekonanie, otwieram się na czucie swoich emocji, ponieważ one dostarczą mi prawdę, której właśnie teraz szukam, i spokój wewnętrzny. I kiedy ja sobie myślę na przykład o tej mojej pracy, którą sama też wykonałam, czy o pracy, którą wykonują właśnie moi klienci, to jest taki moment jak pójście do dentysty, że jest ząb do wyrwania, jest ząb, który boli, jest ząb, który trzeba naprawić. I ty wiesz, że musisz to zrobić, bo ci to nie da spokoju, bo twoje życie osobiste, zawodowe, prywatne cały czas będzie na tym cierpiało, ponieważ będziesz się cały czas koncentrował na tym bólu. Dlatego wiesz, że musisz tam iść, musisz wyrwać tego zęba, musisz zrobić z tym porządek. Bo dopóki tego nie zrobisz, to cię będzie męczyć. I to poboli chwilę. Ta prawda, czy ten wyrwany ząb będzie bolał cię przez jeden dzień, dwa dni, a później będziesz miał całe życie spokój. Więc my tak naprawdę Myślimy o strachu jak o czymś wielkim, jak o czymś, co jest ponad nami. A tak naprawdę, kiedy pomyślimy sobie o tym, że okej, chwilkę mnie poboli, chwilkę yy, ten temat będzie mnie dotykał, jednak kiedy to wyjdzie ze mnie, kiedy ja poznam tą prawdę, ja mogę kreować już bez tego, już bez tych trudnych emocji. I dlatego, moi drodzy, żeby puścić i uwolnić się od swojej przeszłości i wejść do sprawczej swojej energii, trzeba najpierw nazwać, czego ty chcesz teraz w życiu, czyli jaki jest twój cel do zrealizowania i kim teraz chcesz się stać, jakie marzenie teraz chcesz spełnić, co cię blokuje przed tym, żeby to mieć, jakie, jaką masz blokadę wewnętrzną, co powoduje, że sobie nie pozwalasz na to i wtedy wchodzisz na chwilkę do przeszłości, żeby sprawdzić, jakie ty w ogóle przekonanie trzymasz, w ogóle co ty myślisz o tej sytuacji, co ty myślisz o tym celu, tak naprawdę na poziomie podświadomym. I kiedy ty zbierzesz dane, zbierzesz informacje, dlaczego ja tak robię, dlaczego ja tak mam, dlaczego ja się blokuję, dlaczego ja sobie nie pozwalam, dlaczego ja myślę tak, jak tak naprawdę nie chcę myśleć, bo to przekonanie wcale mnie nie wspiera, no to wtedy tworzysz sobie nowe przekonanie i z odwagą to przekonanie wdrażasz w swoje życie. Mówię z odwagą specjalnie, bo to jest odwaga, żeby zacząć żyć według nowej wizji, bo jeżeli chcesz się stać nową osobą, jeżeli chcesz mieć nowe rezultaty, mieć inne rezultaty niż do tej pory, dostać to, czego do tej pory nie miałeś, to potrzebujesz zachowywać się, robić inne rzeczy. To jest oczywiste. Dlatego wiele osób, które tylko manifestują, tylko myślą o tym, aby coś mieć, nie osiągają jakichś spektakularnych rezultatów, bo oni się nie stają tą osobą. Bo oni stają się myślicielem, oni stają się osobami, które cały czas tylko analizują yy, i myślą. A z myślenia nie ma, w myśleniu nie ma, nie ma działania. W samym myśleniu. Jest myślenie i działanie. Wtedy ma to sens. I kiedy budujesz dom, kiedy jedziesz w jakąś podróż, nie możesz tylko o niej myśleć. Musisz postawić fundamenty i musisz wsiąść do pociągu, żeby ta podróż się odbyła, żeby zbudować ten dom. Więc ty musisz zrobić ruch, ty potrzebujesz zrobić właśnie to działanie i odważyć się do tego, żeby zacząć żyć według swoich nowych przekonań, żeby zacząć żyć według swoich nowych odkryć, które masz na temat siebie, które są przeciwne do tego, co myślałeś do tej pory. Czyli zamiast jechać tą samą drogą do pracy, którą jeździsz zawsze, ty naraz wybierasz inną drogę specjalnie. I na początku wsiadasz do tramwaju na przykład jedynki, a zawsze jeździłeś jedenastką i naraz wsiadasz do jedynki. To co się dzieje w tobie? Ty potrzebujesz złapać na tym fokus, ty potrzebujesz wtedy o tym myśleć, ty potrzebujesz wtedy to kontrolować, żeby na pewno wsiąść do jedynki, a nie do jedenastki, tak jak zawsze wsiadałeś. I na początku będzie to dla ciebie dziwne, bo robisz coś innego niż zawsze, a później, kiedy zobaczysz, że energia ci sprzyja, że jest, pojawiają się jakieś nowe okoliczności, jakieś nowe zdarzenia, uczysz się tego, uczysz się tej nowej ścieżki, uczysz swoją głowę tej nowej ścieżki neuronalnej, przez to to przekonanie za jakiś czas, kiedy będziesz pielęgnował i wsiadał sobie cały czas do tej jedynki, cały czas do tej jedynki, która też cię dowiezie do pracy, też cię dowiezie, tylko inną trasą, kiedy ty będziesz cały czas powtarzał sobie tą nową ścieżkę, tą nową ścieżkę na nowo, cały czas będziesz sobie ją powtarzał, w pewnym momencie ona stanie się twoją rzeczywistością. A kiedy ona staje się twoją rzeczywistością, ona staje się twoją osobowością. Ona staje się tobą. To jest to wtedy, kim ty jesteś. I wtedy już ty kompletnie nie myślisz o tym, żeby wrócić do przeszłości. Ty kompletnie nie myślisz o tym, co było kiedyś, co się wydarzyło kiedyś, ponieważ to ci już kompletnie nie dotyczy. To już cię kompletnie nie, mm, już nawet nie jara. Powtarzanie jakichś starych schematów i powtarzanie tych rzeczy, które kiedyś robiłaś, bo już masz poczucie, że ty z tego wyrosłaś. Już ty wyrosłaś z tego, z tych ubrań, już ty wyrosłaś z tych y, dodatków. Wiecie, jak, mia- jak byłaś nastolatką, to nosiłaś inne dodatki, inne kolczyki, ym, inaczej się malowałaś, inaczej się ubierałaś, ale ty wyrosłaś z tego. Więc po co masz to trzymać, jeśli to już, i ty już tego nigdy nie założysz? Oddaj to, wyrzuć to, yy, odpuść to, spal to. Po co ci te rzeczy, z którymi już nie rezonujesz, które są o przeszłości? One ci nie służą, abyś wchodziła na swoje kolejne levele nie tylko rozwoju, ale i takiej świadomości i też posiadania. Nie? Posiadania tego, co, co chcesz, czy to w relacjach, czy to w pracy, czy to w biznesie, czy to w energii, czy to w twoim samopoczuciu, czy takim właśnie self-koncepcie. Dopóki nie puścisz starych energii, to one będą cały czas w tobie pracować i one będą cały czas kreować twoją rzeczywistość, dopóki ich nie puścisz.
Jeśli potrzebujesz popracować ze mną w tym temacie, żeby zastosować właśnie tą metodę odkrycia, odblokowania i z odwagą wdrożenia do swojego życia, żeby nauczyć swoi, swój umysł nowej ścieżki neuronalnej, to zapraszam Cię na sesje coachingowe albo na warsztaty. Warsztat, który polecam Ci w tym temacie, to jest porządek w życiu, relacjach, biznesie, energii. Podczas tego warsztatu uporządkujesz swój chaos, który masz, puścisz swoją niepewność, puścisz jakieś swoje ograniczenia, które masz związane z, z tym, co teraz robisz i ustalisz swój konkretny plan działania, w jakim obszarze teraz potrzebuję zrobić porządek, co teraz potrzebuję puścić ze swojego życia, aby ten obszar, który wybiorę, w którym chcę zmienić, zrobić porządek, ulepszyć, żeby w tym obszarze podnieść standard swojego życia, w którym chcesz. Więcej informacji na w w w kropka kinga martyńska kropka p l. Do zobaczenia.